Uporamy to i za was.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Kontynuujmy sobie nasze... O, kurczę, to nie jest płotka, już prawie bym na jakiegoś obcego konia tutaj wskoczył. Kontynuujmy to zadanie, już wiemy, gdzie jest kryjówka Juniora.
Dalej, Płotka, dalej!
Myślę, że możemy udać się tam od razu, ja tu nie potrzebuję żadnych przygotowań.
Niezawodny przepis na
Tak na dobrą sprawę, no mam praktycznie wszystko to, co jest mi potrzebne. Chociaż nie wiem, jak z eliksirami.
Schowaj miecz!
Strażnicy są niepomyleni, proszę cię, mogą cię zaatakować.
Trzymaj się ode mnie z dala.
Ale jak mam schować miecz? Ktoś to jest mi w stanie powiedzieć? Okej, już pamiętam. Wystarczyło jedynkę wcisnąć. Czy ja na płotce nie jestem w stanie... A, chyba w mieście nie można galopować. Natomiast mogę sobie tak troszeczkę podbiegać. Zawsze to wygodniejsza opcja niż latanie na piechotę.
Trupa, wyssany do ostatniej kropelki.
Widzę, że ta kryjówka już jest tuż za rogiem, bo ten znacznik przesuwa się na minimapie dosyć szybko.
Została sama
O, i już znaleźliśmy. Nie było tak trudno. No dobra, tylko co ja tam miałem?
Szef się umie za
Chyba nowe kobitki.
A ty tu czego?
Gdzie jest skurwiel Junior?
Widziałeś go? Twardziel. Trzeba dać znać skurwielowi, że ktoś za nim węszy.
Przyszedłem dogadać sprawę nowych dziewczyn dla Juniora.
Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Znasz go?
Nie znam.
Jestem tu nowy.
A co się przytrafiło Norbertowi?
Przytrafił mu się tasak.
Szkoda chłopa.
Lepsze to niż śmierć na suchoty. Pamiętasz? Był już jakiś taki schyłkowy.
Dobra, zapamiętaj sobie na przyszłość, że dziwki dla skurwiela wprowadza się od tyłu, kawałkiem starego kanału. Idź tamtędy!
Dzięki, będę pamiętał.
No i bardzo proszę. To było łatwe. Dzięki królu, że mi podpowiedziałeś. Także lecimy tylnym wejściem. Gdzieś tam kanałami musimy wejść.
To wycie wczoraj słyszałem.
Myślę, że nie będzie tutaj najmniejszego problemu, żeby się tam dostać.
To co zawsze.
Pytanie, ilu przeciwników tam na nas czeka.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Czekajcie, ile mi tu... No właśnie, jaskółeczka mi się kończy. A może się przydać, także ja przed wejściem tam sobie tutaj podmedytuję troszeczkę.
Co?
O tak o zrobimy. Niech to przeleci i tutaj do raniacza jeszcze sobie walnę. O, żeby mi się eliksiry odnowiły. I jestem gotowy do akcji. Wbijamy tam.
Którędy tutaj się wbija? Tu. I jakimiś kanałami. No dobra. No, ej, no, bo spadniesz. Okej. Nie chciałbym spaść tutaj. Ale w sumie niedaleka droga. Dobra, i teraz jakoś tutaj. O cholera, ciemno tutaj. Tędy. Idzie teraz. Strasznie tu ciemno. Jak oni tu coś widzą? Tędy może? Chyba tak. O, jest coś, jakieś przejście. Zawalone. Quen, Agni, Axi, Ard.
Gdzie są dziewczyny?
Nie ma.
Nie ma.
Teraz z lewa zachodź!
<laughs>
Z lewa!
Gońcie w koło!
Dobra, zajmiemy się najpierw tym gościem.
Śmierć za śmierć!
Dobra.
Nie gadaj, tylko walcz.
Przed silnym atakiem już nie są tacy mocni. Zmienimy sobie na Arda. Dobra, Ard nie za bardzo. Będziemy musieli posłużyć się w przypadku tego starczą na Axi. I teraz elegancko po temacie. A, jeszcze jeden tu się uchował. Patrzcie, jaki gagatek. Dobra. I teraz już problem rozwiązany. Czterech tylko gości? Strasznie słabo. Spodziewałem się tutaj czegoś gorszego. Coś tu mają jakieś czerwone. A, to są chyba kawałki tego muru, który wysadziłem moim ardem. Tak mi się wydaje. O, tam jeszcze mamy jakieś łupy. Dobra. Lecimy dalej. Chyba jakoś którędy? Czy to jest jakieś wyjście? Wiedźmińskie zmysły coś tu mi podpowiadają? A, nie muszą. Wystarczy pójść schodami na górę. Wiedźmińskie zmysły. Kogo tu jeszcze wyzerować? Tam kogoś widzę.
Żałosne.
Dobra. No dajesz, dajesz.
O, perfekcyjny strzał. Przyznam szczerze, że walka w Wiedźminie jest naprawdę spektakularna, ale należy do jednej z łatwiejszych, z jakimi miałem styczność, przyznam szczerze. Przeszukaj rezydencję. W poszukiwaniu, przepraszam, czego? Ktoś to jest mi w stanie powiedzieć? Bestiariusz. Sok malinowy. Bierę. Co jeszcze? Ballady. Bierzesz. Geralt. Podnoś to. Tędy. Ktoś chce tutaj wyhaczyć znaka na ryj? Nie chcesz. Dobra, lecimy dalej. Te drzwi niestety są zamknięte i potrzebujemy klucza. Poszukajmy tego klucza. Może tutaj w tej komnatce coś by było? Klucz, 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 klucz. O, tutaj coś jest. Jakaś ukryta szkatułka. Tu mamy jeszcze schody na górkę.
Skurwysyn, jeśli tknął Ciri, nie daruję mu tego.
Okej, już widzimy, że coś niedobrego robił z paniami.
Została przybita.
Nożami. A nogi? Nogi pewnie też czymś przybił. Jakiś gościu ma problem. Ewidentny. Dobra, wbijamy. O, w mordę.
Co jest do chuja wafla? Ja pierdolę! Do mnie, kurwa!
Nikt tu nie przyjdzie.
A, przestań! Czego chcesz?
Witaj, Junior. Długo cię szukałem. Przyszedłem cię zabić.
Dam ci wszystko, co mam.
Na początek zadam kilka pytań.
Wszystko powiem.
Szukam pewnej dziewczyny i trubadura. Wiem, że się z nimi widziałeś.
Dziewczyna? Jaka kurwa nie...
Miała szare włosy i miecz na plecach, jak ja.
Tak, była taka, pamiętam.
Teraz skup się i mów prawdę. Wiesz, dlaczego nie możesz mnie okłamać.
Nie będę kłamał.
Przeszedłem bardzo długą drogę, żeby cię znaleźć. Jestem bardzo zły i zmęczony. Musiałem rozmawiać z ludźmi, z którymi normalnie nie chciałbym rozmawiać. Część z tych ludzi próbowała mnie oszukać. Nie podobało mi się to. Czuję, że jeszcze jedno kłamstwo przelałoby czarę goryczy. Byłbym jeszcze bardziej zły. I zrobiłbym coś, czego bym później żałował. Wiesz już, dlaczego nie możesz skłamać?
Tak.
To dobrze. Interesuje mnie, w jaki sposób szarowłosa dziewczyna trafiła do ciebie i co się z nią stało.
Co się z nią stało? To ona na mnie napadła.
Jeszcze raz skłamiesz i utnę ci jaja.
Umowa była taka, że ja im naprawiam magiczne fira coś tam, a dziewuszka i Fircyk przynoszą mi skarb Zigiego Rojwena. Nie przynieśli, no to trochę się wkurzyłem, przyznaję.
I co zrobiłeś?
Złapałem tego ich przydupasa Dodo i czekałem, aż po niego przyjdą. Zobacz, o, to chcieli zreperować.
Filakterium? Jak niby miałby się naprawić?
Nie ja, ale znam tu różnych ludzi.
Kręcisz, Junior. Ja oczekuję konkretów.
Opowiem ci wszystko, wszystko po kolei.
Mam złe przeczucia.
Spokojnie, Jaskier. Przecież nie zostawimy Dudu w rękach skurwiela juniora.
Wiem, ale moje przeczucie jest głuche na racjonalne argumenty i nie daje się zagłuszyć sentymentami.
Weź się w garść, Jaskier. Musimy skupić się na celu.
Przecież tak tylko gadam.
Więc zamilknij. Dowiedziałeś się, gdzie dokładnie Skurwiel Junior przetrzymuje Dudu?
W pokoju na ostatnim piętrze, tym z balkonem.
Mhm. Przejdę po dachach. Ty czekaj na mnie przed domem Skurwiela. Wiem, że to dla ciebie trudne, ale staraj się nie rzucać w oczy.
I jeśli zrobią ci krzywdę, ja nie daruję tego skurwielowi.
Muszę wleźć na dach.
Okej, moi drodzy, kolejny moment, gdzie możemy sobie pograć niesamowitą Ciri. Oj, uwielbiam nią grać, jest naprawdę ekstra. Ale nie mogę używać żadnego nic. Jakoś tutaj ona tak fajnie skakała. Nie wiem, jak się to robi teraz. O kurde. Przypomnijmy, że Ciri to jest połączenie wiedźminki i czarodziejki, także naprawdę podejrzewam, że jest mega dobra, mega, mega, mega dobra. O Jezus. Dobra, powolutku, powolutku.
Nie!
Myśmy teraz nie spadli.
Pokój na ostatnim piętrze z balkonem.
Tam jesteśmy gdzieś. O Jezus. To nie był mądry pomysł. Okej. Ups.
Jest balkon. Zobaczymy, co w środku.
A teraz, mój przyjacielu Dodo, zamierzam zmienić narzędzie. To już mi się znudziło.
Jesteś pierdolonym świrem, Junior. Mówił ci to ktoś?
Dużo zyskuję przy bliższym poznaniu.
Lubisz poznawać nowych ludzi?
Zamierzasz mnie komuś przedstawić? O, jesteś. To miło. Albowiem czekałem na ciebie.
Stosowanie specjalnych zdolności Ciri obniża jej ilość energii. Jeśli zaatakujesz przeciwników, poziom energii nieco wzrośnie. Gdy uzyskasz odpowiednią ilość energii, będziesz mógł użyć specjalnej zdolności. Okej. Wow, wow, wow. Ona jest mocna.
Proszę cię, kurewko.
Powoli. O, mocno.
Gdzie skarb Rojwena?
Oko za oko!
Idą.
Dudu, słuchaj. Zrobimy to tak.
Aaaa! Zapierdolcie dziwkę!
Dalej, kurwa!
No pięknie, ciekaw jestem.
Gońcie sukę!
Ale mega! Kurde, Ciri jest naprawdę mega. Ale jak mam tutaj ich pokonać? Mam się wydostać stąd.
A w ryj chcesz?
Dobra.
Trzymajcie się w kupie!
Oh man! Strasznie mało ma życia. Ciężko się nią walczy. Ale zaraz dojdę do wprawy. Jednak Geralt jest taki troszeczkę powolniejszy i można powiedzieć, że twardo stąpa, a Ciri jest taka szybsza, zgrabniejsza, zwinniejsza. Nie jestem przyzwyczajony do grania taką postacią, ale zaraz myślę, że mi się uda, nabiorę wprawy i ich zleję zwyczajnie.
Gońcie sukę!
Okej. Jest ich tylko trzech. O Jezus.
Vis-a-vis! A w ryj chcesz?
Dobra. Elegancko. Podnoszę wszystko, co mają, mimo wiem, że i tak mi się to nie przyda. Bo Ciri raczej nie pogramy zbyt dużo. Dobra. Tędy się wychodzi. Jeszcze podejrzewam, że czeka nas naprawdę kilka zwarć.
Noż ty. Nice. Jak jest jeden przeciwnik, to ta umiejętność jest naprawdę mega, mega kozacka. No i zwróćcie uwagę, moi drodzy, na regenerację Ciri. Ona jest po prostu mega. Mega, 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 mega. Super. Naprawdę bossem jest tutaj.
Jesteś już!
Okej. Jeszcze się troszeczkę zregenerujemy, zanim przyjdą. Ilu ich tam wlazło? Najlepiej jest ich odciągać. Tak, żeby mieć tylko tego jednego gościa do pokonania. Nie będzie to łatwe. Mało życia, mało życia. Czekamy na umiejętność. Dobra, elegancko. No i dobijamy chama. Super. Zbieramy łupy. Dobra. Możemy tutaj zobaczyć ekwipunek jej, czy nie bardzo? Nie. Lećmy dalej. Już powinno mi się całe życie zregenerować.
Tak właśnie było. Mówię prawdę.
A Dudu? Co się z nim stało?
Nie wiem, kurwa. Zniknął. Jak kamień w wodę.
Co się potem stało z dziewczyną?
Chuj ją wie. Któryś z chłopaków zranił ją w plecy, ale ona żyje, przysięgam.
Masz jeszcze coś do powiedzenia?
Powiedziałem ci wszystko, co wiem. Wszystko.
Skrzywdziłeś dziewczynę, której szukam i torturowałeś jej przyjaciela.
Napadła na mnie. Musiałem się bronić. A, ja pierdolę. Błagam cię. Ja już dostałem za swoje, oszczędź, proszę.
Powiem ci, jak się sprawy mają. Szukam tej dziewczyny. Jest dla mnie jak córka. Po prostu nie mogę puścić tego płazem.
Nie!
Okej, oczywiście rozprawiłem się tutaj z Juniorem. No, nie mógłbym nawet... Zwróćcie uwagę za tą masakrę, co on tutaj w ogóle zrobił. Ja nie mógłbym żyć z tym, że taki gość lata tutaj po świecie Wiedźmina i po prostu zabija kobitki dla zabawy. No to nie jest, to nie jest, to nie, to nie, to nie, to nie, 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 to odpada. Totalnie. Także, moi drodzy, teraz wydostajemy się stąd. Lecimy do Priscilli. Oż ty dziadu. Bez miecza w ogóle, o czym my rozmawiamy? Gdzie mój miecz? Masz ten miecz? Ziom? A ten gościu w ogóle...
Siakrę.
Kurde, muszę ich podpalić. Dobra, jedziemy. Elegancko. Oj, mieczyk mi się zebździał. No kurde. Płonąć masz. Rozumiesz? I ciach. Elegancko. Mieczyk mi się troszeczkę tutaj, widzę, uszkodził. Czy ja tu mam troszkę jakichś fantów do podniesienia? Na pewno. Oż ty! Ale mnie zaskoczyłeś. Dobra, trochę się zregeneruję. Podmienię może ten mieczyk. On tutaj ma 49 wytrzymałości. To jeszcze nie jest tak źle. Naprawianie broni. Proszę bardzo. Starczy? Starczy. 64 na potrzeby tej walki jak najbardziej. No i bye bye. Żegnaj, mój drogi kuszniku. Jeszcze tylko tych gości sobie popylam standardowo. Jeszcze ciebie. I możemy lecieć w drogę. Powiedz Priscilli, czego dowiedziałeś się o Dudu. O, jeszcze tutaj mamy jednego gościa. Czemu ja nie mam załadowanej kuszy? Ktoś jest w stanie mi to powiedzieć? Kusza, no jest kusza, tylko że jest niewybrana. A, headshot. No, mocny, mocny jesteś. Ładnie tutaj próbowałeś coś powalczyć. No, ale niestety. Fajna misja, podoba mi się. Dużo rozpierduchy.
Ty psi synu!
Elegancko. Lejemy ich po prostu jak słabiaczków jakiś, który mam poziom 15, oni 12. No to tak można powiedzieć, że niedaleko mnie są.
Skoro już załatwiłeś swoje sprawy, czas się odwdzięczyć.
Radowid nie lubi czekać, co?
Nie lubi. Pójdziesz z nami. Okręt jego królewskiej mości Oxenfurt Tretogor, perła redańskiej floty. Dzisiaj już wycofany ze służby.
Ładny statek.
Zanim wprowadzę cię na pokład, zostawisz tutaj broń. Za mną. Ten okręt został ufundowany z darów szlachcianek.
Pięknie, z deszczu pod rynnę, jak to się mówi.
Panie z najznamienitszych rodów oddały swoją biżuterię.
W spontanicznym akcie patriotyzmu?
No dobra, mamy spotkanie z królem ponownie.
Włóczęga bez
Nie lubi czekać, jak widać.
Jesteś.
Czego ode mnie oczekujesz, królu?
Nigdy nie lubiłeś owijania w bawełnę. Chcę, żebyś znalazł dla mnie Filipę Eilhart. Swego czasu kazałem wyłupić jej oczy, ale ślepota zdaje się jej nie przeszkadzać. Moi łowcy wykryli, że pani Eilhart przebywa w ukryciu na wschód od Oxenfurtu. Wejście do schronienia obłożyła czarami, więc dostanie się do środka jest problematyczne. Wierzę, że tobie się uda. Przyprowadź mi ją. Żywą.
Filipa Eilhart. Czego ona tu szuka?
Podejrzewam, że próbuje dotrzeć do dawnych przyjaciółek i odbudować lożę. Być może chce się na mnie zemścić. Pani Eilhart jest bardzo wytrwała. Czasami wspominam lekcje, których mi udzielała, gdy byłem dzieckiem. Pamiętam jej nauki. Pamiętam kary, które wymierzała. W swoim okrucieństwie zawsze była subtelna i cierpliwa. Wyłupiłem jej oczy, ale nadal jest bardzo niebezpieczna, więc miej się na baczności.
Rozważę tę propozycję.
Byle nie za długo. Nie chcemy, żeby Filipa znów uciekła. Możesz odejść.
No dobra. Otrzymaliśmy od króla zadanie na znalezienie Filippy. No ciekaw jestem.
Masz tu swoją broń.
Dziękuję.
W życiu nie widziałem lepszej stali. Musi być niezawodna.
To zawsze kwestia ręki, nie stali.
Coś w tym jest. Co nie zmienia faktu, że jednak...
Przepraszam. Wiedźmin Geralt? Z Rivii?
To ja. O co chodzi?
Mam dla ciebie wiadomość.
Zaraz. Od kogo?
Przeczytaj, to się dowiesz.
A cóż to za wyperfumowany liścik. Musimy porozmawiać jak najszybciej, to ważne. TM. Moi drodzy, to chyba wskazuje na...
To na pewno od Triss. Powinienem do niej pójść.
Tak, coś tutaj mi mówi, że Triss chce pogadać na temat właśnie Felippy, Filippy.
Wracaj, skąd przyszedł.
Ciekaw jestem, czy faktycznie tak jest.
Ezie!
No nie dowiemy się tego, dopóki się z nią nie spotkamy. Także moi drodzy, spotkanie z Triss Merigold w kolejnym materiale, a tymczasem wielkie dzięki za uwagę. Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, pozdrawiam.